Daily vlog Zadobrze. Tu będzie posadzona moja milpa, trzy uprawy jednocześnie. Jeszcze to pójdzie obornik i słoma w warstwach. Tutaj jest teren przygotowany pod konopie. Eee, jeszcze na to pójdzie zrębka. Tu mam swoje krzaczory, e, czyli jagody kamczackie, borówki ze cztery odmiany. I jeszcze tam jakieś są inne krzaczory z owocami. Tutaj fiołki próbują się wydostać. E, tu mam swoje jabłonki, czereśnie, wiśnie, jakieś śliwki. I tu będzie też ogród permakulturowy, tam truskawki. Może mi się uda, jak zdrowie pozwoli, do końca maja wszystko ogarnąć.